Cześć, witajcie, to jest kolejny kwagrans, a dzisiaj zagramy w Wolf Among Us, czyli kolejną grę twórców m.in. The Walking Dead, czy też Back to the Future, po polsku Powrotu do przeszłości. W skrócie chodzi o studio Telltale Games, które specjalizuje się w przygodówkach nietypowych, takich, które dają bardzo, bardzo, bardzo mocne złudzenie tego, że nasze wybory faktycznie mają znaczenie. Walking Dead było pod tym względem bardzo dobrze oceniane, a Telltale Games no, na chwilę przestało po prostu zajmować się tematem zombie, no i przerzuciło się na inny projekt, tym razem właśnie pod tym tytułem, który teraz widzicie na ekranie. The Wolf Among Us również jest podzielony na epizody. Pierwszy epizod jest już dostępny. Ja gram wersję trialową na PlayStation 3, natomiast jeśli chcecie zasięgnąć jakichś bardziej rozszerzonych przemyśleń na temat tej gry, no to zachęcam Was do przeczytania recenzji Pawła. Nie ma tam oceny, bo z oceną poczekamy, aż wszystkie epizody pojawią się już, będą miały swoją premierę, natomiast dzisiaj spróbujemy Wam podczas tego wideo, nieco krótszego niż zwykle, bo ta wersja trial też zbyt wiele nie pokazuje, postaramy się po prostu pokazać Wam, na czym to polega.
Mr. Toad?
A gra jest dosyć podobna do Walking Dead, jeśli chodzi o mechanikę.
Bigby!
To już zdążyłem sam zauważyć, bo już tego triala raz przeszedłem, więc to jest mój drugi raz.
Listen, mate, I know I don't look human, as you probably get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing. Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning.
Jak widzicie, The Wolf Among Us nie jest do końca taką grą, która stawia na
No need to kick up a fuss.
I've heard enough of your excuses, Toad.
jakieś powiedzmy bardzo realistyczne klimaty.
This is unacceptable.
Mamy tutaj dosyć ciekawą, barwną postać, z którą teraz mój główny bohater, czyli Bigby Wolf, miejscowy szeryf,
Can't afford to look human. You're going to the farm. It's as simple as that.
You can't send me up to the tails.
i rozmawia. No i zobaczmy, jak ten dialog się potoczy. Mam kilka opcji dialogowych i mogę w różny
You know what I mean.
Go see a witch.
sposób z tą postacią konwersować.
Get a glamour.
They're bleeding me dry, mate. The quality of the spell goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
No cóż, może tym razem spróbujemy rozegrać to jako taki typowy twardziel bez serca.
It's not my problem. You're the one risking your entire family getting shipped off. It's completely irresponsible, Toad.
Bigby, please. I crow.
Jak widzicie, w lewym górnym rogu ekranu pojawił się marker, który pokazuje, że Mr.
All this will be taken care of as soon as the witches are available to cast the spell.
Toad, czyli ta postać, która jest teraz na ekranie, będzie pamiętała mój wybór.
Whatever it costs, it's worth it. Don't want me catching you out of glamour again.
Oznacza to, że w późniejszej fazie rozgrywki, niekoniecznie nawet w pierwszym epizodzie, Wybór tej opcji dialogowej, którą wybrałem, będzie miał znaczenie i ta postać będzie miała to na uwadze, kiedy następnym razem przyjdzie nam do
You know. See? This is what I told you about, Sheriff. You're just gonna stand there? Do something, Bigby, before he completely tears up the place.
I should probably go home.
pogadania, bądź też po prostu kiedy następnym razem te dwie postacie się spotkają, no to po prostu to może mieć znaczenie.
Yes, please. Thank you.
Ruszamy na górę, bo tam coś się dzieje, coś najprawdopodobniej bardzo niedobrego, więc lepiej będzie to sprawdzić.
Dad, the lights are shaking again.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
Then get the fuck back inside!
No cóż, Mr. Toad raczej nie wygra konkursu na najlepszego ojca roku, ale przejdźmy dalej do rozgrywki. Zobaczymy, co się będzie działo na górze. No i jesteśmy, moi drodzy. Wspięliśmy się na piętro hotelu, no i rozejrzyjmy się, co możemy tutaj zrobić. Steruje się przy pomocy lewego analoga, natomiast no właśnie, natomiast co? <laughs> Wydaje mi się, że do poruszania, o właśnie, prawa gałka służy do poruszania kursorem, którym możemy wskazywać różne obiekty. Miałem z tym <laughs> problem, ponieważ Walking Dead ukończyłem, natomiast w wersji PC-owej tam sterowanie wygląda nieco inaczej, ale już myślę, że wszystko, co powinienem wiedzieć, wiem, bo przecież to jest przygodówka, a nie żadna gra zręcznościowa, nie jest tutaj zbyt skomplikowane to sterowanie, więc wszystko przede mną, ruszamy przed siebie do pokoju. Spróbujemy otworzyć drzwi w sposób kulturalny, nie będziemy ich wyłamywać, nie ma takiej potrzeby przynajmniej jeszcze w tej chwili, chociaż jak widzimy, lokatorzy niespecjalnie są gościnni i musimy się tam po prostu wprosić.
God damn you! You know who I am now,
Whoa, whoa, whoa,
Oj, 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 co tu
don't
hey, hey!
się dzieje?
You've got something on your face.
Big Boy zareagował.
Fuck are you talking about, you stupid
No jak widzicie, Wolf Among Us to nie jest bajeczka dla dzieci, to jest raczej gra, która skierowana jest dla dojrzałego odbiorcy, choćby z racji tego, że język jest tutaj dosyć cięty.
Kill you!
Teraz widzieliście, że nie zdążyłem po prostu wybrać danej listy dialogowej, więc ten dialog właściwie nie istniał.
What are you gonna fucking do, huh? Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Dostałem z bani w łeb, można by tak kolokwialnie określić.
Woody, this is your last warning. If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down. Put me down?
No jak widzicie, Big Boy się nie boi tego pana i on również zapamięta sobie to zachowanie
Got a shit fucking memory, Wolf. It's not how it went last time.
wobec naszej postaci.
This isn't last time.
Naszej postaci wobec niego. No i sekwencja Quick Time Event. Dzisiaj na Facebooku przeczytałem takie porównanie, że The Wolf Among Us gameplayowo prezentuje się bardzo podobnie do Beyond.
That whore's gonna watch me kill
No cóż, czy to jest słuszna słuszna uwaga, no to musicie sami ocenić, natomiast nie da się ukryć, że faktycznie te opcje wyglądają dosyć podobnie.
Be her turn.
Akcja toczy się do przodu, my musimy wykonywać pewne czynności. Na razie idzie mi bardzo źle, <laughs> przez co Big Boy dostaje bęcki, no ale tym razem się udało zrobić unik. Niestety Woody złapał brzytwę, no i teraz dalszy ciąg tej walki. Nie zdążyłem, ale tym razem już się udało. No i pasowałoby... O, nie zdążyłem znowu. <laughs> Bardzo źle mi idzie w tym trialu. <laughs> Poprzednim razem było trochę lepiej. Nie mogę się za bardzo odnaleźć w tej sekwencji Quick Time Event, ale teraz w końcu jakieś powodzenie. No i kolejny cios wyprowadzony Woody'ego. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się go powalić, bo jest raczej niebezpieczny. A teraz jeszcze bardziej jest niebezpieczny, bo wziął w rękę siekierę. Wciskamy X gwałtownie. No i udało mi się tę siekierę wyszarpać. Ojoj. A, obuchem, już myślałem, że ostrzem. Nie sądzę, żeby Big Boy chciał zabić tego gościa, więc to chyba całkiem zrozumiałe. No ale w każdym razie niebezpieczeństwo
You should probably get out of here.
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
zostało zażegnane. No i musimy teraz porozmawiać z tą miłą panią, która, no cóż, miała pewien konflikt z tym panem do rozwiązania.
You're not getting shit. Fucking put you in the ground. Shut up. Oh, fucking shit. You broke my jaw, you bastard! And still you talk.
Nie wątpię, że to boli.
Fuck you.
<laughs> Big Boy ma dosyć ciętą ripostę, jak widzicie, ciekawie to wszystko wygląda.
What the hell is going on? What happened?
Warto by się dowiedzieć, co się stało.
A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits.
There's more where that came from, girlie. Knock it off!
Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go.
Jak widzicie, na odpowiedź
You all right?
I'm hunky-dory.
w dialogu mamy określoną ilość czasu, która jest odliczana przy pomocy paska pod spodem tego
Thanks for asking.
Seriously, I need to know if you're okay.
ekranu wyboru. Ten czerwony pasek się kurczy. Jeśli nie zdążymy, no to po prostu dialog w jakiś sposób będzie dalej ciągnięty, ale bez naszego udziału, więc trzeba mieć na uwadze, że czasami decyzje musimy podejmować dosyć szybko.
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I did. I started beating him. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Monster.
Język jest tutaj bardzo cięty, naprawdę to chyba nie jest gra odpowiednia dla młodszych odbiorców.
I cut this fucker open, filled his belly full of stones, and threw him in the fucking river.
Mam nadzieję, że moi widzowie w tej chwili, którzy oglądają ten film, mają powyżej 18 lat, no chociaż 16, bo tak naprawdę cięty język nie da się ukryć, towarzyszy chyba wszystkim pokoleniom.
That's who the fuck I am, you stupid bitch! Hey, what did I say about that word?
Natomiast, no cóż, zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Ała. To nie było zbyt miłe. No ale przechodzimy do kolejnego obszaru rozgrywki. Powoli już ten trial dobiega końca. Co muszę stwierdzić, to to, że na PlayStation 3 te kolejne lokacje ładują się dosyć długo, czego teraz możecie doświadczyć. No ale już coś tam się dzieje jeszcze troszeczkę. Okej, jesteśmy. Co z Big Buyem? Chyba żyje.
Shit. Hey, Toad.
Czyżby to był jego samochód?
My car.
Yeah.
Tak, to był jego samochód.
Give me a second.
Oh, no, by all means. Take your time. Make yourself comfortable.
No cóż.
Sorry about the car. I ended up going out the window.
Wypada przeprosić, więc nie będę już tutaj zgrywał jakiegoś cwaniaka.
Be avoided.
Can't be mad at you. I called you, and you come to help.
Może po prostu szczerze Big Boy przeprosi Mr.
I can't be mad.
Toada za to, że zniszczył mu samochód.
When you help, things end up more fucked than they started. Well, at least you're not fucking dead.
Wygląda na to, że to jeszcze nie koniec. No tak. No i teraz mogę już zdradzić, że to jest ostatnia scena w tym trialu. To, co mogę teraz już stwierdzić, to to, że ten pasek naprawdę łatwo się nie chce załadować. Jak widzicie, mam spore problemy z tym, aby załadować do końca, chociaż przycisk na padzie wciskam z częstotliwością olbrzymią. No i niestety jakoś mi nie idzie i wszystko wskazuje na to, że nie wyjdę z tego starcia cało, ale nagle, o moi drodzy, coś tu się dzieje. No tak. I tym niezbyt miłym dla oka obrazkiem ten trial się kończy. Ten krótki kwagrans poświęcony był grze The Wolf Among Us. Tekst na temat pierwszego epizodu znajdziecie na Gamezilli. Zachęcam do zapoznania się. Ocenę poznacie, kiedy już ogramy wszystkie epizody. Trzymajcie się, do następnego. Pa!